Tam, gdzie żyją zające. Daleko, a może blisko, było sobie państwo, w którym żyli spokojnie obywatele zwani zajączkami. Kraina nazywała się Zajączkarnią, a władał nią zając wielki. Był to bardzo mądry i sprawiedliwy król. Cały naród wiódł beztroskie i spokojne życie. Niestety pewnego dnia ten spokój się skończył. Całą krainę spowiła biała, gęsta mgła. Życie obywateli zajączkarni stało się koszmarem. Nie mogli wyjść z domów, swobodnie pracować i oddychać, bo mgła była bardzo gęsta. Mieszkańcy popadli w biedę. Wesołe zajączki zaczął ogarniać smutek. Wielki strach nie pozwalał im opuszczać swoich domków. Zając Wielki cały czas myślał, jak wybawić swój kraj z tej wielkiej tragedii. Postanowił zwołać mędrców i uczonych z całej krainy. Poprosił ich, żeby pomyśleli, jak uratować nieszczęsną zajączkarnię i przywrócić radość zajączkowemu ludowi. Mędrcy naradzali się bardzo długo w tej sprawie, opracowywali różne plany ratunkowe. Niestety nic mądrego nie mogli wyczarować. I kiedy już byli na skraju wyczerpania, tragedia rozwiązała się sama. Przyszła wielka wichura i rozwiała gęstą mgłę. Mieszkańcy zajączkarni wybiegli z domów na ulicę. W końcu byli uratowani. Nastała wielka radość. A po zakończeniu tej opowiastki nie ulegajmy ogólnej panice. Czasami życie samo znajdzie najlepsze rozwiązanie i wyjście z sytuacji, dla której nie widzimy szczęśliwego zakończenia. Koniec.